Denny widział morderstwo.
To my! Pyszne płatki Nestle Pacific.
Zdrowe, z mnóstwem witamin.
Zacznij dzień od pożywnych płatków kukurydzianych Nestle Pacific.
Są kruche.
Są pyszne.
I zdrowe, bo wzbogacone o siedem witamin i żelazo.
Płatki kukurydziane Nestle Pacific. Na dobry początek każdego dnia.
Twoja gwiazda. Nowy miesięcznik o gwiazdach i miłości. Największy horoskop dekadowy. Seks gwiazdoskop. Erotyczne spotkanie z Januszem Józefowiczem. Prawdziwe i zmyślone romanse Alicji Resich-Modlińskiej. Krzysztof Ibisz i Zosia Ragankiewicz pokochali się listownie.
Twoja gwiazda, jeden złoty dziewięćdziesiąt osiem groszy.
Rusza wielkie obcinanie. Jedną trzecią ciach. Obcinamy jedną trzecią. I jak?
Od razu lepiej.
Wielka obniżka. Ponad jedną trzecią ceny ciach. Obcinamy ceny telefonów i przyłączenia do sieci Centertel. Ciach. Centertel. Ten telefon zarabia na siebie.
Chug, chug, chug.